W tych granicach, no, no nie ma problemu, żebym cię tutaj nie odczytał, proszę.
Yy, powiem Ci tak, ja teraz włączyłem tutaj nagrywanie yy, i zobaczysz sobie po moim znaku, jak wpiszesz w YouTube mój znak dwadzieścia sześć Golf Papa trzynaście, to sobie znajdziesz ten filmik, dorzucę, ale jak tutaj się skończy propagacja, także na wolnym czasie jeden mi się dodaje, ale właśnie lecisz tutaj do mnie na piątkę, siódemkę również, także bardzo ładnie to leci wszystko. Proszę jeszcze raz mikrofon do Ciebie.
No dziękuję, dziękuję bardzo. No tak samo tutaj, e, tak ci podałem raporcik w granicach pięć siedem, pięć pięć. Stabilnie, także jak tutaj robiłeś, e, kurczę, łączność e, wcześniej troszkę, e, wsłuchiwałem się e, i po prostu e, cały czas tutaj prawie można powiedzieć byłeś u mnie e, stabilny. No na, e, tak na e, gorszy raporcik spadłeś do trójeczki, ale, ale tak wszystko bardzo ładnie tutaj do mnie dolatuje. E, także nie ma tutaj się czego czepiać, modulacja fajna, przyjemna. E, no i byle, byle tak dalej. Proszę, Krzysiek.
Yy, no powiem Ci, ja tutaj Ci odbieram też na piątkę, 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 siódemkę, yy, bez żadnych, kurczę, można powiedzieć, pływań. Yy, wcześniej nam jak odbierałem stację, to pływały strasznie, a Ciebie też mam tutaj stabilnie, bez żadnych problemów. Yy, nadaję tutaj z R C I dwa dziewięć siedem zero, oryginalny mikrofon, antenka Siro Performer pięć tysięcy na uchwycie. Także tylko to, co fabryka dała, to leci w Twoją stronę, bez żadnych dopałów, bez żadnych podpórek, bez niczego. Proszę, mikrofon do Ciebie.
No dziękuję, dziękuję bardzo za informację taką szczegółową. E, bo jak już się tak wymieniamy, to ja też tutaj ci dorzucę. E, także z tej strony tutaj e, Kenwood pięćset siedemdziesiąt B. Do, do tego taki mikrofonik dwadzieścia zero dwa po, po małych tam przejściach. E, no i dla, do tego kurczę antenka e, na, na, na trzynastu metrach e, Sirio dwa tysiące szesnaście. Tak to wygląda ode mnie, proszę.
Na chwilę mi troszkę przysiadło, ale powiem Ci, że kurczę, wszystko w stu procentach czytelne, bez żadnego problemu. Bardzo ładnie to doleciało tutaj do mnie, do Peterborough. Jeszcze raz Ci powtórzę mój znak dwadzieścia sześć Golf Papa trzynaście. Operator Krzysiek nadaje tutaj z mobila. I tak jak mówiłem, wszystko kurczę oryginał, bez żadnych dopałów, bez niczego. Proszę jeszcze mikrofon do Ciebie na koniec, bo mam tutaj kilka breków.
Nie ma problemu, wszystko odebrałem, bo tutaj sobie zapisa-, zapisałem przy wczesnej e, twojej kurczę tam e, e, tego łączności, także dwadzieścia sześć gil, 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 e, e, papa e, trzynaście, także wszystko odebrałem w stu procentach, e, bez żadnego tutaj zahamowania, także no wszystko idzie stabilnie, pięć, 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 siedem, e, także kurczę, no nie ma, nie ma co tutaj e, się czego czepiać, e, wszystko w stu procentach. Rozumiem, bo wiadomo jak jest tam propagacja, no to e, wiadomo, że każdy chce się sprawdzić i jak najwięcej tych łączności zrobić. E, proszę Krzysiek, jeszcze na koniec do Ciebie.
Yy, kolego, dwadzieścia sześć Golf Papa, nie Kilo Papa, tylko dwa sześć Golf Papa trzynaście, dwadzieścia sześć Golf Papa trzynaście. Proszę, jak odebrałeś.
dziewiętnaście, bo ja to przekręciłem, przekręciłem, bo nieraz kurde jeszcze mam tam e, mniejsze takie problemy kurde e, z tą literaturą. E, no ale tak, tak, golf, e, golf, e, golf papa, e, także e, przepraszam bardzo, ale tutaj no troszkę przekręciłem. Co innego chciałem powiedzieć, a co innego powiedziałem, także tak to wygląda.
Dobrze, sto procent Roger, wszystko się zgadza. Dziękuję za łączność, dalekich potwierdzonych i miłego dzionka życzę. Z mojej strony połączności pozdrawiam, dwadzieścia sześć Golf Papa trzynaście, operator Krzysiek Mobil Anglia. siedem trzy dla Ciebie, kolego, i miłego wieczoru życzę. Z mojej strony połączności.
E, Dziękuję bardzo, Krzyśku, także e, również tam wszystkiego najlepszego w twoim kieruneczku, e, również jak najwięcej twoich potwierdzonych i do następnego. Trzymaj się ciepło, pozdrawiam.
No proszę, ktoś tam breko breko do Krzysia. Proszę, mikrofon do Ciebie.
Oskar Sierra trzy zero zero, operator Janek, Centralna Polska. Pozdrawiam Cię, Krzysiu.
No siemasz, Jurku, piątka, piątka dla Ciebie. Bez żadnego problemu dolatujesz tutaj do mnie do mobila.
Dziękuję, a tu masz u mnie piątka, dziewiątka, bardzo mocno Cię odbieram. Pozdrawiam, Krzysiu, jeszcze raz i miłego wieczoru, dużo łączności. Nie przedłużam, siedemdziesiąt trzy, pozdrawiam.
Również siedem trzy dla Ciebie, dalekich potwierdzonych i miłego wieczoru życzę.
Janek, Janek jesteś?
No proszę, kolego November Tango, mikrofon do Ciebie.
Janek, daj nasz cztery, cztery, cztery. Poznania, Polska Zachodnia. Raport ci podaje chwilowy radio, powiedzmy czwórka i siedem, siedem metrów.
No proszę, kolego November Tango, brekowałeś, proszę, mikrofon do Ciebie.
Tak, ja już raz to mówiłem, November Tango sto pięćdziesiąt sześć, do Szamotuły, operator czterdzieści kilometrów od Poznania, Polska Zachodnia.
No powiem Ci, kurde, jak breka robiłeś, to leciałeś do mnie na piątkę, siódemkę, teraz jest piątka, piątka. Ale wszystko jest czytelne, bez problemu. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić tą łączność. Proszę, mikrofon do Ciebie.
No, wszystko lata, wszystko lata, nadaję z automat osiemnaście, spatyka pięć ósmych i, i tyle, rozumiesz. No, nie wiem, czyśmy rozmawiali, ale wątpię bardzo, bo dopiero się tak niedawno
Jestem, jestem, czekam na, na kolejkę.
e, rozmawiałem w zeszły piątek z Krzyśkiem z Norwegii, to tam super filmik nagrywał, także super było, pięknie. E, można to sobie obejrzeć jaki ten, ten filmik, bo jest godzina nawet, nie?
Mm.
Dobra, więc kolego, życzę Ci dalekich potwierdzonych i wszystkiego najlepszego i takie, wiesz, trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, jak to mówią mi antykowidowe, tylko nie zapomniałem, jak to się nazywa.
Mm.
I pozdrowienia dla ciebie, dla twojej rodziny, żeby ci tam wszystko pasowało i szerokiej drogi ci życzę.
No również wszystkiego najlepszego dla ciebie. Ja tutaj też filmik nagrywam. Także jak sobie wpiszesz w YouTubie mój znak, to znajdziesz ten filmik i bez problemu będziesz widział, jak tutaj do mnie dolatywałeś. A ja mam w tej chwili akurat sześć i pół minuty, także od, od szóstej minuty będziesz mógł sobie zobaczyć łączność z tobą. Tam wcześniej rozmawiałem z Oscar Sierra dwa trzy dziewięć, tam też jak się brakowałeś, było cię słychać. Także zobaczysz sobie filmik i zobaczysz, jak leciałeś tutaj do mnie, kurde, do tej, do Wielkiej Brytanii. Zobacz, zobaczysz sobie, ja siedzę, kurde, w tych w zabudowaniach i lecę bez żadnego problemu. Także słyszymy się bez większych yy, zakłóceń. siedem trzy dla ciebie, dalekich potwierdzonych i miłego wieczoru życzę. Pozdrawiam, dwadzieścia sześć Golf Papa trzynaście, operator Krzysiek Mobil Anglia. Z mojej strony połączności.
trzysta dziewiętnaście Polska Południowa.
No proszę, Oskar Sierra, mikrofon do ciebie. Oskar Sierra, jesteś na radiu?
trzysta dziewiętnaście
Sierra dwa trzy siedem, Marcin Żary.
trzysta dziewiętnaście Żary, proszę, mikrofon do ciebie.
E, witam z tej strony Oskar Sierra dwa trzy siedem, Marcin Q T H, Żary, proszę.
O. Yy, kolego Żary, coś mi kurde przykryło tutaj jakieś stacje. Proszę jeszcze raz mikrofon do ciebie.
Witam jeszcze raz, Oskar Sierra
Oscar Sierra trzy jeden dziewięć, halo, halo,
pięć, pięć, siedem.
Mm. Yy, jak dobrze odebrałem, to Żary. Yy, tak, yy, koledzy Oskar Sierra, teraz robię łączność z kolegą z Żar. Yy, trzy trzy siedem, jak dobrze odebrałem. Proszę, mikrofon do ciebie, Żary.
dwa trzy siedem, kolega, dwa trzy siedem.
Mm. Tak, odebrałem. Oskar Sierra dwa trzy siedem, poszło to fajnie, bo mówię, wcześniej mi się kurde tutaj jakieś inne stacje wbijały. Teraz poszło to bardzo fajnie, yy, wszystko sto procent Roger.
I masz? Halo, halo, powtórz dziś. Kolego, możesz powtórzyć, jaki znak masz?
Yy, mój znak to jest dwadzieścia sześć Golf Papa trzynaście, dwa sześć Golf Papa jeden trzy. Moje Q T H to jest Peterborough, około stu dwudziestu kilometrów na północ od Londynu. Proszę, jak odebrałeś.
Też na częstotliwości, halo, halo. trzynaście, Peterborough. Jest jeszcze ze mną kolega, też Żar, Janusz. Janusz, proszę do ciebie.
No witam, witam cię kolego, z tej strony Janusz Również z Żary. Eee, November Romeo zero pięć dwa, November Romeo zero pięć dwa. Jak mnie odebrałeś?
No powiem ci kolego, poszedłeś bardzo fajnie. Yy, piątka, siódemka, piątka, dziewiątka, yy, w stu procentach Roger, bez kurde żadnych zakłóceń i tak dalej. Przebijałeś się przez wszystkie inne stacje, bardzo ładnie to poszło. Proszę, mikrofon do ciebie.
No dzięki serdecznie.
pięć trzy, pięć trzy do, do czwóreczki sygnału podlatuje, także również bardzo ładnie i czytelnie. Czysto to na mnie do, dochodzisz. Proszę.
No. No teraz już troszkę przysiadło, ale mówię, na początku to bardzo ładnie to szło, bez y, żadnych tych, przekrywałeś wszystkie stacje. Ale w tym momencie też już jak y, modulowałeś, to piątka, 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 siódemka, bez y, sygnał, tylko troszkę opadł, ale modulacyjnie było w stu procentach czytelne.
Powiedz mi jeszcze, tam nagrywasz film, a gdzie ten film można obejrzeć?
Do następnego usłychu. Dzięki za raport i do następnego.
Mm. Y, tak, kolego, tam właśnie ktoś się, kurczę, ten, y, przebijał przez ciebie. Tak, nagrywam filmik. Y, w tym momencie będzie filmik y, dziesiąt, po dziesiątej minucie y, żary będą, ale to dopiero za jakieś pół godzinki będzie filmik na tym, na YouTubie. Także pod moim znakiem dwadzieścia sześć Golf Papa na YouTubie można szukać i tam będzie filmik.
Janusz na czterysta piętnaście.